Dzisiaj otworzymy sobie Combined Powers Premium Collection, czyli popularny ostatnio zestaw z kartą Lugii EX w wersji Jumbo. Jeden zestaw otworzymy teraz, a drugi zestaw trafi do kogoś z Was. Dajcie lajka i zostawcie suba na kanale, a o tym, jak wygrać ten zestaw, dowiecie się w dalszej części filmu. Tak więc zobaczmy, co możemy dostać w takim boksie. Boksik kosztuje około 150-160 zł w tym momencie, a już na początku grudnia będziecie mogli dostać takie boksy na naszej stronie boosterbreak.pl. Mamy tu oczywiście samą kartę Lugii. Centerik jest ok, oczywiście nie będziemy jej wysłać do PSA, ale jakościowo jest naprawdę spoko. Z pozoru tylko 3 karty promo, ale pod nimi skrywa się razem 7 kart promocyjnych. Mamy 3 legendarne Pokemony, w tym wspomniana Lugia, losowy Mr. Mime, mamy kolejnego Jeksika i dwie kolejne naprawdę ciekawe karty holo. Wiecie w ogóle, co to za oznaczenie dodatku? Dajcie znać w komentarzu. Ale przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli 11 boosterów. Tak, 11 boosterów w takim małym boksie. Mamy tutaj 4 razy Paradox Rift, 4 razy Obsidian Flames oraz 3 razy Base Set. Czyli krótko mówiąc 11 szans na trafienie takich kart jak Charizard, Groudon czy Gardevoir oraz mnóstwo wspaniałych kart trenerów. Warto też wspomnieć, że każdy zwycięzca oraz każda osoba, która zajmuje drugie miejsce, otrzymuje od nas takiego oto Mystery Packa, w którym jest gwarantowana minimum karta EX. No to co? Lecimy. Zacznijmy sobie od base setu, czyli od najstarszego dodatku z tych wszystkich. Oczywiście kodzik jest dla Was. Przełożymy sobie kartę tak, żeby energia była na początku. No i mamy Energia, Toedscool, Rotom, Chansey, Rare Candy, Judge, Floatzel, Pawmot w reversie oraz Iron Treads. Może być, zaliczmy to jako pierwszy dropik. Teraz Scarlet i Violet oraz Gyarados na okładce. Kolejny kodzik dla Was. Przekładamy sobie karcioszki. No i co? Lecimy. Fighting Energy, Pawmi, Smoliv, Wiglett, Wugtrio, kolejny Judge, kolejny Floatzel, Energy Switch tym razem. No i <laughs> mamy fajnego arta. No i Meowscarada na sam koniec. Ta karta Claunchera jest naprawdę piękna, więc położymy ją sobie tutaj, żeby towarzyszyła do końca odcinka. No i czas na ostatnią paczkę. Tym razem mamy wszystkie 3 startery na okładce. Mamy dla Was kodzik. Ktoś w ogóle korzysta z tych kodów? Dajcie nam znać. Standardowo Energia, Fidough, Dedenne, Lucario, mamy Chestplate'a, Drifblim w reversie, Gogoat i Miraidon. No co, no nie ma 3 na 3, ale też jest ok. Teraz lecimy sobie z Paradoksem. Armarouge na okładce oczywiście. Paradoksy już się otwierają dużo ciężej niż base sety.
I patrzmy, co jest. Mamy Fire Energy, mamy Magby, Flamigo, Porygon, Oricorio, Orthworm, Dwebble. No i mamy kolejnego EX-a, to już jest trzeci hit w czterech paczkach. Odłożymy go sobie tutaj, żeby pilnował openingu i lecimy z kolejnym Paradox Riftem. Energia, Iron Bundle, Gliscor, mamy Mele w rewersie, mamy Volcariona. Volcarion może być, załóżmy, że jest to całkiem ok karta. Lecimy dalej z Paradoxem. Tym razem Leaf Energy, Panpour. Mamy Feebasa, mamy Simipura, mamy Zebstrike, Volcarion w rewersie, myszy w rewersie, no i mamy Iron Motha, no to zwykła holówka. Zobaczmy, czy ostatnia paczka nam coś odda. Oddała na pewno kodzik dla Was. Mamy Dondozo, mamy Veluzę, mamy Flamigo, mamy Flittle. No i niestety Paradox się nie popisał, więc lecimy od razu z Obsidian Flamesem. Mamy Glooma w rewersie i mamy złotą kartę. Złoty stadion, naprawdę fajna karta, pomimo że nie jest dużo warta, to wygląda naprawdę dobrze i podwójny hit, mamy Charizarda EX. Zobaczmy, czy paczka z Dragonite'em coś odda. Znowu ona się strasznie dziwnie otwiera, kodzik nam wypadł, ale już go wam pokazujemy. No i co, lecimy z openingiem. Mamy znowu Leaf Energy, ostatnim razem to nawet dobrego dropa dało. Jest Scyther, jest Meltan, Espeon, Rhyme w rewersie, jest Barboach w rewersie, no i mamy Getę. Może Tyranitar coś odda.
Kingambit, Świnka, mamy list, mamy Scizora, mamy znowu świnkę, tym razem w rewersie, no i jest Claydol, który jest zwykłą holówką. No to co, został ostatni booster, tym razem jest to z Charizardem. Jeśli coś ma oddać, to właśnie ten booster. Mamy Fighting Energy, mamy Pawniarda, Lillipup, Capsakid, którego ostatnio na shorcie trafiliśmy w wersji Shiny, Dartix, mamy Frogadiera ponownie, mamy Vulpixa w rewersie, mamy Finizena w rewersie i mamy jakiegoś hita na końcu. Coś tu chyba jest. Czy jest jakiś full arcik? No jest to Revavroom EX. Jak na takiego boksa to myślę, że może być. Na koniec zobaczmy, co udało nam się trafić z tych 11 boosterów. Ej, jeśli wy chcecie spróbować swoich sił i otworzyć taką paczkę, to dajcie lajka, dajcie suba i napiszcie w komentarzu, który drop według was był dzisiaj najlepszy. Wybierzemy dwie osoby. Jedna osoba dostanie całego boksa, druga osoba dostanie Jumbosa z Lugią, wszystkie promówki, które były w naszym boksie, oczywiście Mystery Packa i jeszcze jakąś niespodziankę. A my widzimy się za tydzień, bo będziemy otwierać coś, czego nie otwierał chyba jeszcze nikt w Polsce. Pozdro!